Zadanie piąte. Oblicz stężenie niezdysocjowanych cząsteczek kwasu HX w roztworze, w którym stopień jego dysocjacji jest równy 25 setnych, a stężenie anionów reszty kwasowej jest równe 10 do minus trzeciej mol na decymetr sześcienny. No to piszemy sobie tak, że mamy tutaj kwas HX. Skoro mam policzyć stopień dysocjacji, więc zakładamy, że on będzie słabym kwasem, czyli piszemy dysocjację z dwoma kreseczkami. Wiemy, że jeżeli to jest elektrolit słaby, no to jeżeli mamy tutaj jakieś początkowe stężenie molowe tego kwasu, które też często oznaczam jako C0, więc tutaj jeżeli zapisuję CM, to później, jeżeli to przechodzi na C0, to to jest to samo. Chodzi o to początkowe stężenie, tak? Czyli CM możecie sobie tutaj dopisać właściwie zamiast tego CM, żeby się utrzymać jednego zapisu, że to jest C0. I potem, jeżeli mamy tutaj C0, czy jakieś stężenie, czy CM jako stężenie molowe początkowe, to potem te stężenia tych jotów to jest stężenie molowe razy stopień dysocjacji. No i mamy też stężenie podane tych anionów reszty kwasowej, to jest 10 do minus trzeciej. Mamy na to wzór. Przydałoby się stężenie molowe początkowe tego kwasu, ponieważ jego nie mamy, ale możemy policzyć, ponieważ mamy stopień dysocjacji i mamy stężenie molowe tych anionów. Dlatego z tego wychodzi nam, że stężenie molowe to będzie 4 razy 10 do minus trzeciej mol na decymetr sześcienny. I stosowaliśmy taki wzór. Mówiłam o tym, że to jest ważne, jak wyciągaliśmy wzór na prawo rozcieńczeń Ostwalda. Tam są te dwa wzory, jeden jest wzór taki bardziej rozszerzony, drugi jest skróconym wzorem. To jak wyprowadzamy ten wzór rozszerzony, to tam się używa też takich wzorów, że stężenie molowe cząsteczek niezdysocjowanych to jest stężenie molowe początkowe minus stężenie molowe zdysocjowane, stężenie molowe no, kwasu, który zdysocjował. Czyli jak mamy teraz policzyć to stężenie właśnie niezdysocjowanych cząsteczek kwasu, to musimy mieć to stężenie molowe początkowe, czyli to jest to C0, to co już tutaj policzyliśmy, i minus stężenie molowe zdysocjowane, a stężenie molowe to, co zdysocjowało, no to będzie równe tutaj stężenie molowe razy alfa, czyli też to, co już policzyliśmy, czyli będzie to równe też stężeniu molowemu tych anionów reszty kwasowej, czyli 10 do minus trzeciej. No i jak tutaj zrobimy to odejmowanie, no to wychodzi nam, że to stężenie cząsteczek kwasu niezdysocjowanych to będzie 3 razy 10 do minus trzeciej mol na decymetr sześcienny.
Zadanie szóste. Jaka jest wartość stałej dysocjacji kwasowej słabego kwasu HX, czyli piszemy sobie raz dysocjację, stała jest szukana, o całkowitym stężeniu 0,9 mol na decymetr sześcienny, czyli to stężenie początkowe, czyli to CM, to tu zapisujemy sobie wartość. Jeżeli wiadomo, że stężenie niezdysocjowanych cząsteczek kwasu jest równe 0,3 mol na decymetr sześcienny, czyli sobie tutaj też to zapisujemy. No i mamy szukaną stałą K. Wzór na stałą K mamy podany też w zależności od stopnia dysocjacji, ale tutaj nie mamy stopnia dysocjacji, bo ten wzór na prawo rozcieńczeń Ostwalda, ten rozszerzony, to on łączy w sobie jakby zależność między stałą a stopniem, ale tutaj nie mamy nic o stopniu, więc dlatego używamy tych wzorów początkowych, jak wyciągamy właśnie ten rozszerzony wzór na prawo rozcieńczeń Ostwalda, czyli ten wzór był najpierw w takiej właśnie postaci, go wyprowadzałam, że to jest stężenie cząsteczek zdysocjowanych razy czy stężenie cząsteczek zdysocjowanych, czyli jakby, no to jest po prostu wzór na stałą równowagi, tak? Czyli to stężenie razy to stężenie, a to jest stężenie właśnie to zdysocjowane i razy i przez stężenie kwasu, jakie tutaj będzie, a tutaj już jak osiągniemy stan równowagi, no to tutaj będzie to stężenie cząsteczek niezdysocjowanych, bo to już stan równowagi, czyli ileś tego kwasu już zdysocjowało, ileś zostało tych cząsteczek, więc tutaj to, co tutaj będzie już w stanie równowagi, no to tutaj będzie stężenie tych niezdysocjowanych cząsteczek, a ilość cząsteczek niezdysocjowanych to będzie stężenie początkowe minus stężenie zdysocjowane. I teraz patrzymy, czy wszystko tu mamy, żeby podstawić. No nie mamy tej ilości cząsteczek zdysocjowanych, ale mamy początkowe stężenie i ilość niezdysocjowanych, więc korzystamy z tego wzoru właśnie, że stężenie molowe cząsteczek niezdysocjowanych to jest stężenie początkowe minus tych zdysocjowanych, czyli z tego jak wyciągniemy, no to wychodzi, że stężenie tych zdysocjowanych to jest początkowe minus stężenie niezdysocjowanych. I jak to podstawimy tutaj pod wzór właśnie, tu wszędzie za CZ ten wzór, no to uzyskamy taki wzór. Tutaj jak sobie usuniemy nawias, to nam się to C0 skróci. No i właściwie to uzyskamy wtedy w tym wzorze na stałą tylko to, co mamy już podane, czyli stężenie początkowe i stężenie cząsteczek niezdysocjowanych, czyli tylko wystarczy, że podstawimy i wychodzi nam ta stała K1,2. Także tutaj jeszcze raz podkreślam to, że nie tylko w zadaniach z pH czy w zadaniach, gdzie mamy stałą stopień, korzystamy nie tylko z tych wzorów na prawo rozcieńczeń Ostwalda rozszerzonego i z tego skróconego, ale też potrzebne są te wzory, no wzór ogólny na stałą równowagi i trzeba wiedzieć właśnie, w jaki sposób ten wzór na Prawo rozcieńczeń Ostwalda, ten rozszerzony został wyciągnięty, ponieważ te wcześniejsze zależności, które zapisujemy, są nam też potrzebne w zadaniach, tak jak tutaj widać.